Są chwile, kiedy życie wydaje się milczeć z intensywnością, która boli bardziej niż jakikolwiek krzyk. Chwile, w których wydarzenia się piętrzą, relacje pękają, plany się rozmywają, a ty stoisz tam, w środku ciszy, która nie przynosi pokoju, lecz pytania. Dlaczego to się dzieje właśnie teraz? Czy to jakaś próba? Czy WSZECHŚWIAT mnie testuje? Ale może to, co nazywasz próbą, nie jest osądem, lecz lustrem. Nie jest wyrokiem, lecz odsłonięciem. W świecie, w którym wszystko staje się płynne, tożsamość, wartości, relacje, kierunki, złudzenie kontroli stało się ostatnią kotwicą. Ale to złudzenie nie utrzyma się długo. Bauman mówił, w społeczeństwie płynnym nawet nasze ja przecieka przez palce. A to, co odbierasz jako próbę, może być jedynie echem tej płynności, echem twojej niepewności, lęku przed rozpadem tego, co i tak nigdy nie miało solidnych fundamentów. Może to nie WSZECHŚWIAT cię testuje. Może to struktury, które zbudowałeś, właśnie się ujawniają jako nietrwałe. Carl Jung dodałby, to, co nazywasz próbą, jest często spotkaniem z cieniem, tą częścią ciebie, której unikałeś, ale która nigdy nie przestała istnieć. Bo cień nie znika, cień czeka. Czeka w wydarzeniach, które się powtarzają. Czeka w ludziach, którzy dotykają twoich najgłębszych ran. Czeka w emocjach, które wracają, choć miały już odejść. I może właśnie dlatego WSZECHŚWIAT nie przynosi ci lekcji. Przynosi ci odbicie. Odbicie tego, co jeszcze nie zostało uznane. Viktor Frankl spojrzałby na to z innej perspektywy. On widział w cierpieniu nie karę, lecz zaproszenie. Nie przypadek, lecz potencjał. Czasem życie nie mówi: sprawdźmy, czy wytrzymasz. Czasem mówi: sprawdź, czy potrafisz odnaleźć sens. Nawet tutaj, nawet teraz, nawet w tym. Bo nie każde załamanie to koniec. Nie każdy chaos to zagłada. Czasem właśnie to, co się rozpada, otwiera przestrzeń na coś, co wreszcie ma szansę być prawdziwe. WSZECHŚWIAT nie testuje cię, byś udowodnił siłę. On tylko odsłania to, co i tak już drgało w tobie. Tylko ciszej, tylko głębiej, tylko pod warstwą funkcjonowania. Nie jesteś oceniany, jesteś przywoływany. Przywoływany do powrotu, do prawdy, która nie potrzebuje już udawania, do częstotliwości, która nie wymaga już kontrolowania. Bo prawda nie potrzebuje być doskonała, by była twoja. Potrzebuje tylko jednego – zostać uznana. Nie każdy chaos zaczyna się hałasem. Czasem najgłębszy upadek przychodzi w ciszy, w rutynie, która przestaje dawać poczucie bezpieczeństwa, w relacjach, które nadal istnieją, ale już nie karmią, w ciele, które nadal funkcjonuje, ale już nie oddycha swobodnie. Ten moment, w którym wszystko wygląda w porządku, ale wibracyjnie jesteś na krawędzi. To nie przypadek, to sygnał. To moment, w którym twoja częstotliwość już nie zgadza się na to, co zbudowano na fałszu. W świecie płynnym, jak mówił Bauman, nie ma punktów oparcia. Relacje są tymczasowe, tożsamości są sezonowe, A ty masz być stabilny w tym, co z definicji jest niestabilne. Ta presja, by utrzymać się na powierzchni, by być spokojnym, zrównoważonym, w wysokiej wibracji, nie jest duchowością. Jest przemocą subtelną. Przemocą, która każe ci ignorować fakt, że nie masz już na czym się oprzeć. Jung nazwałby to rozdętym ego bez zakorzenienia w jaźni. Konstruktem, który istnieje tylko po to, by przetrwać, ale nigdy nie został zbudowany po to, by żyć. Prawdziwe próby zaczynają się nie wtedy, gdy tracisz coś z zewnątrz. Zaczynają się wtedy, gdy tracisz iluzję kontroli. Gdy świat nie reaguje już na twoje strategie. Gdy twoje narzędzia duchowe przestają działać jak zaklęcia. Gdy zostaje tylko ty, bez dekoracji, bez planu, bez przewidywalności. I to właśnie wtedy ujawnia się twoja wibracyjna prawda. Nie to, co mówisz, ale to, co naprawdę drga w tobie, gdy znika struktura. W tej przestrzeni można po raz pierwszy naprawdę rozpoznać, czy to, co nazywasz upadkiem, nie jest w rzeczywistości tylko rozpadem konstrukcji zbudowanej na przetrwaniu. Może nigdy nie była twoja. Może była tylko odpowiedzią na oczekiwania. Może była tylko próbą przetrwania w systemie, który nigdy nie słyszał twojego prawdziwego głosu. I może właśnie dlatego teraz musi się rozpaść, byś wreszcie mógł usłyszeć siebie. Dusza zbudowana z wody nie potrzebuje trzęsienia ziemi, by się rozpaść. Wystarczy wiatr. A każda próba, każdy test wszechświata to nie wyrok. To tylko powiew, który ujawnia prawdę. Nie po to, by cię złamać, ale po to, byś wreszcie przestał budować z iluzji i zaczął stawiać fundamenty z tego, co naprawdę rezonuje z tobą. Nawet jeśli to oznacza, że na początku nie zostanie z niczego kamień na kamieniu. Nie każda światłość jest światłem. Czasem to, co wygląda jak przebudzenie, jest jedynie kolejną warstwą ucieczki. Czasem najpiękniejsze słowa niosą w sobie najbardziej zakamuflowany lęk. Wszystko jest energią. Jestem światłem. Podnoszę swoją wibrację. Ale pod tymi mantrami bywa cień. Cień, który nie zniknął. Cień, który po prostu nauczył się mówić językiem duchowości. Wszechświat nie wysyła losowych prób. Nie działa jak szkoła, w której masz zdać egzamin. On działa jak lustro. I czasem to lustro pokazuje, że twoje oświecenie to tylko dobrze zakamuflowana rana. Jung widział to jasno. Duchowy cień to ta część nas, która używa światła, by nie musieć patrzeć w ciemność. To część, która używa miłości, by nie czuć gniewu. Część, która mówi o akceptacji, ale nie potrafi przyjąć własnej straty. Część, która cytuje mistrzów, ale nigdy nie usiadła z własnym bólem. Gabor Maté dodałby, duchowość, która pomija cierpienie, nie jest uzdrowieniem, jest kontynuacją traumy, tylko że teraz owiniętą w piękne słowa. I może właśnie dlatego niektóre twoje modlitwy nie zostały wysłuchane. Może nie dlatego, że nie jesteś godzien, ale dlatego, że wszechświat nie odpowiada na słowa, odpowiada na intencję, która za nimi stoi. A jeśli intencją jest ucieczka, to odpowiedzią będzie konfrontacja. To, co nazywasz próbą, może być tak naprawdę momentem, w którym życie przestaje cię chronić przed sobą samym, przestaje ci pozwalać unikać. Przestaje cię karmić iluzją wysokich wibracji, które nie mają zakorzenienia w rzeczywistości emocjonalnej. To moment, w którym modlitwa nie działa, a zamiast niej pojawia się sytuacja, która obnaża twoją prawdę. Nie po to, byś się wstydził, ale po to, byś wreszcie mógł zacząć od miejsca, które nie jest ucieczką, lecz powrotem. Bo może cień nie chce cię już straszyć. Może nie chce być twoim przeciwnikiem. Może po prostu chce być uznany. Nie przez mantrę, nie przez afirmację, ale przez twoją obecność. Twoją gotowość, by usiąść obok niego, bez oceny, bez potrzeby transformacji, tylko z uznaniem. To też jestem ja. I może właśnie wtedy, właśnie wtedy test się kończy, bo przestaje być testem, a staje się spotkaniem. Nie każdy ból rodzi się z rzeczywistości. Niektóre powstają z porównań. Porównań tak subtelnych, że nawet ich nie zauważasz. Dlaczego ja? Dlaczego teraz? Dlaczego to mnie dotyka, skoro inni żyją spokojnie? A pod tymi pytaniami nie ma poszukiwania prawdy. Jest zranienie. Jest przekonanie, że twoja ścieżka powinna wyglądać inaczej. Że skoro cierpisz, to coś jest nie tak. Z tobą albo z wszechświatem. Ale to nieprawda. To echo. Echo porównań z iluzją. Bauman mówił, że żyjemy w świecie wystaw sklepowych. Wszystko jest na pokaz. Wysoka wibracja, sukces, spokój. Ale to, co widzisz, to fasada. Nie widzisz procesu. Nie widzisz walki. Nie widzisz ciemności, która często stoi za światłem. A kiedy porównujesz się z tą wystawą, tworzysz w sobie napięcie. Wchodzisz w rezonans z obrazem, który nie istnieje. A to prowadzi nie do zrozumienia, ale do energetycznego zgorzknienia. Bo czujesz, że coś ci się należy. A jeśli tego nie dostajesz, zakładasz, że jesteś testowany. Nietzsche nazwałby to resentimentem, emocją człowieka, który przestał czuć swoją moc i przekazuje wszechświatowi obowiązek udowodnienia czegoś. Ale wszechświat nie odpowiada na urazę, nie rezonuje z oczekiwaniami opartymi na porównaniu. On działa jak echo twojej prawdziwej częstotliwości. I jeśli ta częstotliwość jest pełna bólu, który nie został uznany, ale zamiast tego przeniesiony na zewnętrzny świat, to nie otrzymasz zrozumienia, otrzymasz zwierciadło. Może właśnie dlatego warto zadać inne pytanie. Nie, dlaczego mnie to spotyka, ale co we mnie teraz się ujawnia, czego jeszcze nie chcę zobaczyć? Bo może to nie jest kara, może to nie jest test, może to moment, w którym kończy się twoje porównywanie się z innymi i zaczyna twoje spotkanie z sobą.
Bo WSZECHŚWIAT nie pisze różnych egzaminów dla różnych ludzi. On tylko daje ci strony z książki, którą sam napisałeś, ale jeszcze jej nie przeczytałeś. I ten rozdział, który teraz boli, może być dokładnie tym, który miał przynieść przełom, jeśli tylko odważysz się go przeczytać. Bez porównań, bez oczekiwań, z obecnością, która mówi: to jest moja historia i wreszcie jestem gotów ją poznać. Być może najtrudniejsze chwile nie przychodzą wtedy, gdy spodziewasz się burzy, ale wtedy, gdy wszystko miało już być w porządku, gdy manifestowałeś, gdy wizualizowałeś, gdy afirmowałeś. I mimo to ból wrócił, strata się powtórzyła, ciało zadrżało, a ty zamiast odczuwać wdzięczność, poczułeś zawód. Rozczarowanie nie tyle światem, co duchowością, obietnicą, że jeśli będziesz w wysokiej wibracji, to życie ci odpowie. Ale może to nie duchowość cię zawiodła. Może to była jej konsumpcyjna wersja. Bauman ostrzegał, żyjemy w epoce szybkiej konsumpcji wszystkiego, także duchowości. Kupujemy techniki, obietnice, metody na zestrojenie z polem. Ale rzadko kto mówi, będziesz musiał zejść w cień. Będziesz musiał poczuć wszystko to, czego unikałeś. Będziesz musiał przejść przez pustkę, która nie daje gwarancji. A przecież to właśnie tam, w cieniu, w pustce, w rozczarowaniu zaczyna się prawdziwa transformacja. Jung wiedział, nie da się osiągnąć pełni bez zejścia w dolinę, bez spotkania z tym, co odrzucone. Każda duchowość, która obiecuje tylko światło, zamienia cię w więźnia fałszywego rezonansu. I może właśnie dlatego teraz cierpisz. Nie dlatego, że coś zrobiłeś źle, ale dlatego, że próbowałeś zasadzić światło na glebie, która nadal pełna jest cienia. A ta ziemia, zanim cokolwiek przyjmie, musi najpierw być uznana, nawet jeśli pachnie jeszcze gniciem starego bólu. Prawdziwe współtworzenie rzeczywistości nie polega na tym, by chcieć czegoś pięknego, ale na tym, by wibrować z całą prawdą, jaka jest w tobie, nawet tą niewygodną, nawet tą niekochającą, nawet tą rozbitą. Bo pole nie reaguje na twoje pragnienia, ono reaguje na twoją spójność. A jeśli twój test się powtarza, może to znak, że wciąż próbujesz coś stworzyć, nie uznając tego, co w tobie wciąż potrzebuje zostać zrozumiane. Nie jesteś duchowym nieudacznikiem. Nie jesteś kimś, kto nie potrafi manifestować. Po prostu może próbujesz siać na ziemi, której nie spojrzałeś jeszcze w oczy. I może właśnie teraz, ten moment, ta pustka, ta frustracja, to nie porażka. To moment, w którym życie mówi, zanim pójdziemy dalej, najpierw zobacz, gdzie naprawdę jesteś. I dopiero wtedy zaczyna się magia. Ale nie ta z książek, ta, która wyrasta z uznanej prawdy. Niektóre próby nie przychodzą jako burze, przychodzą jako cisza. Nie krzyczą, nie przerywają ci życia, nie rozwalają planów. One po prostu Znikają. Znikają odpowiedzi, znikają znaki, znikają odczucia, które kiedyś dawały ci pewność. I zostajesz sam, ale nie w sensie fizycznym. Sam, w wibracyjnym bezruchu. Jakby wszechświat nagle przestał cię słyszeć. Ale może to nie jest brak kontaktu. Może to jest moment prawdy. Jung mówił, pustka nie jest grobem wiary, ale łonem przemiany. Ego boi się ciszy, bo w ciszy przestaje dowodzić. A kiedy ego milknie, pojawia się jaźń. Ale żeby ją usłyszeć, trzeba znieść napięcie milczenia. To napięcie, które nie daje szybkich wskazówek. Nie potwierdza ci niczego. Nie przychodzi z rozwiązaniem. Przychodzi tylko z obecnością. Czystą, surową, niesterylną obecnością twojej wibracji. Takiej, jaka jest naprawdę. Schopenhauer nazwałby to początkiem mądrości. Miejscem, w którym świat zewnętrzny traci iluzję blasku, a duch zostaje zmuszony do zwrócenia się do wnętrza. Bo kiedy wszystko, co znałeś, przestaje działać, zostaje tylko to, czym naprawdę jesteś. Nie kim chcesz być, nie co próbujesz osiągnąć, ale to, co rezonuje, gdy nic już nie gra muzyki, pod którą mogłeś się ukrywać. Może właśnie dlatego cisza jest największym testem, bo nie można się w niej schować. Nie daje rozproszeń, nie daje ulgi, daje tylko prawdę. I może ta prawda boli, może pokazuje rozdarcie, które jeszcze w tobie żyje, ale to właśnie w tej prawdzie, bez dekoracji, bez opakowania, zaczyna się prawdziwa transmutacja. Bo kiedy przestajesz szukać odpowiedzi na zewnątrz, zaczynasz słyszeć puls własnego pola. A wtedy pojawia się pytanie, które zmienia wszystko. Czy potrafisz pozostać w tej ciszy wystarczająco długo, by usłyszeć to, co twoja częstotliwość mówi, gdy przestajesz ją udawać? Bo może to nie był test twojej siły, może to był test twojej gotowości do słuchania. Nie świata, nie mistrzów, nie znaków, siebie, tego, co od zawsze w tobie było. Tylko czekało, aż przestaniesz szukać wszędzie indziej. Najgłębsze próby nie przychodzą jako straty materialne. Nie zawsze rozpoznasz je w utracie pracy, zakończeniu związku czy chorobie. Najbardziej przełomowe testy przychodzą wtedy, gdy życie zdziera z ciebie to, czym nie jesteś. Gdy maska, którą nosiłeś przez lata, zaczyna pękać. Gdy nie jesteś już w stanie dłużej grać roli, która przez długi czas ratowała cię przed odrzuceniem. I nagle nie wiesz już, kim jesteś. Ale może właśnie to jest początek prawdy. Bauman pisał o społeczeństwie performansu, o świecie, w którym wszystko jest kreacją wizerunku. Tam, gdzie prawda staje się aktem odwagi, a spójność zagrożeniem dla systemu. W takim świecie każda próba, która cię rozbiera, jest szansą. Szansą na to, by zobaczyć, że nigdy nie byłeś tym, za kogo chciałeś uchodzić.
I choć boli, choć wydaje się to śmiercią ego, to jest właśnie początek zmartwychwstania jaźni. Jung rozumiał, że persona, choć potrzebna, pas jest niebezpieczna, bo jeśli utożsamisz się z maską, zapominasz, że jesteś czymś więcej i WSZECHŚWIAT w swojej brutalnej czułości zaczyna ją z ciebie zdejmować. Nie złośliwie, nie jako kara, ale jako rytuał inicjacyjny. Bo nie można stać się sobą, jeśli wciąż żyjesz w trybie autoprezentacji. Jeśli twoje pole wibruje nie tym, kim jesteś, ale tym, co próbujesz utrzymać, by nie być odrzuconym. Spróbuj nazwać to, co w sobie stworzyłeś tylko po to, by przetrwać. Która część ciebie powstała po to, by cię kochano? Która po to, by cię nie opuszczono? Która po to, by nie czuć się słabym? I czy jesteś gotów pozwolić jej odejść? Nie z gniewem, nie z nienawiścią, ale z wdzięcznością, że chroniła cię tak długo, jak mogła. I z odwagą, by zobaczyć, że teraz już cię ogranicza. Bo ten test to nie atak, to nie sprawdzian, to demontaż więzienia, które wyglądało jak dom. To rozpad konstrukcji, która miała ci dać tożsamość, ale zabrała ci duszę. I może właśnie dlatego teraz się boisz, bo nagle nie wiesz, kim jesteś. Ale jeśli potrafisz przejść przez ten moment bez definicji, bez przymusu, bez starej roli, wtedy naprawdę się narodzisz. Nie jako nowa wersja siebie, ale jako to, czym byłeś, zanim świat powiedział ci, kim masz być. To, co nazywasz testem duchowym, rzadko kiedy jest tym, czym myślisz, że jest. To nie kara, to nie próba wytrzymałości, to nie egzamin z duchowego poziomu. To objawienie. Objawienie tego, co w tobie nie wytrzymuje już ciężaru fałszu. Objawienie pęknięć, które były w tobie od dawna, ale dopiero teraz, w chaosie, w pustce, w utracie, zaczynają rezonować wystarczająco głośno, byś nie mógł już ich ignorować. Bauman wiedział, że nowoczesność nie zostawia miejsca na stabilność. Rozpuściła fundamenty, zmieniła struktury w narrację. I właśnie dlatego testy, które dziś przeżywasz, nie są przypadkiem, są odpowiedzią. Są wynikiem systemowego rozbicia, które przeniknęło nawet twoją duchowość. Może dlatego boli, bo próbujesz odnaleźć prawdę, która już dawno została zatopiona w płynnej iluzji. Ale Jung miał na to inne spojrzenie. On nie mówił o katastrofie, mówił o powołaniu, o tym, że każda rozpadająca się struktura to zaproszenie do indywidualizacji, do zejścia w siebie, do zrozumienia, że nie musisz przejść testu, musisz się obudzić, przestać szukać sensu poza sobą, zacząć czuć częstotliwość, która zawsze była w tobie, ale została przytłumiona przez rolę, przez narrację, przez duchową personę. Nietzsche dodałby jeszcze więcej odwagi do tej opowieści. On mówił, że cierpienie to nie kara, to nawożenie. To, co boli, nie przyszło cię zniszczyć. Przyszło uczynić cię płodnym. Przyszło wywrócić twoje wartości. Nie po to, by cię pozbawić kierunku, ale po to, byś sam zaczął je nadawać. Bo prawdziwa duchowość nie zaczyna się od światła.
Zaczyna się od odwagi, by spojrzeć w cień i nie uciec. Więc może WSZECHŚWIAT nigdy cię nie testował. Może po prostu przestał podtrzymywać twoje iluzje, przestał grać w twoją grę, przestał odbijać to, co nie było spójne. I może dlatego wszystko się rozpada, bo twoja dusza wreszcie jest gotowa złożyć się na nowo. Nie z kłamstw, nie z roli, nie z potrzeby, ale z prawdy. WSZECHŚWIAT nie pisze egzaminów. On rozbija fałszywe lustra. A każdy odłamek, który cię zranił, może teraz stać się fragmentem twojej prawdziwej odbudowy. Takiej, która już nie potrzebuje być spektakularna, wystarczy, że będzie autentyczna. Wystarczy, że będzie twoja.